Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Kody diagnostyki pokładowej, OPD, pomagają mechanikom i właścicielom pojazdów zidentyfikować potencjalne problemy w pojeździe. Aby rozwiązać te problemy, ważne jest, aby wiedzieć, co oznaczają te kody. Kod P2293 jest jednym z wielu kodów usterek, które mogą być rejestrowane i pobierane z systemu OPD. Oto kilka przydatnych informacji, które pomogą Ci zrozumieć, co ten kod może oznaczać dla Twojego pojazdu. Co oznacza kod P2293? Diagnostyczny kod usterki, DTC, P2293 oznacza wydajność regulatora ciśnienia paliwa 2. Kod ten jest rejestrowany, gdy moduł sterujący układu napędowego, PCM, wykryje, że regulator ciśnienia paliwa nie działa prawidłowo. Regulator ciśnienia paliwa utrzymuje stabilne ciśnienie paliwa i umożliwia układowi paliwowemu uwalnianie nadmiaru paliwa z szyny paliwowej do zbiornika paliwa. W niektórych pojazdach jest on zintegrowany z zespołem szyny paliwowej. Jeśli pojazd jest wyposażony w bezzwrotny układ zasilania paliwem, regulator jest częścią modułu pompy paliwa wewnątrz zbiornika. Kod P2293 jest rejestrowany, gdy moduł sterujący układu napędowego, PCM, wykryje, że regulator ciśnienia paliwa nie działa prawidłowo. PCM monitoruje układy paliwowe bez powrotu. Gdy moduł PCM wykryje, że zadane ciśnienie paliwa nie mieści się w specyfikacjach wyznaczonego regulatora ciśnienia paliwa 2, ustawia kod błędu P2293. W zależności od wagi problemu, powiązane kody błędów mogą być również zapisywane z tym kodem DTC. P2293 jest podobny do kodów błędów P2294, P2295 i P2296. Uwaga! Definicja kodu P2293 może się różnić w zależności od producenta pojazdu. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są najczęstsze przyczyny P2293? Awaria pompy paliwa, wadliwy regulator ciśnienia paliwa, zatkany filtr paliwa, nieszczelny wtryskiwacz paliwa, uszkodzony czujnik ciśnienia paliwa, awaria PCM, problem z okablowaniem. Jakie są typowe objawy P2293? Włączona kontrolka silnika, słaba wydajność silnika, silnik może zgasnąć lub nie uruchamiać się, nadmierne zużycie paliwa, słabe przyspieszenie lub wahania. Jak zdiagnozować kod P2293?
Różne marki i modele mogą definiować kod błędu P2293. Nie oznacza to jednak, że istnieje jedno podejście do diagnozowania jego przyczyny. Kroki rozwiązywania problemów z tym kodem różnią się w zależności od pojazdu. Jak naprawić kod P2293? P2293 ma podobne przyczyny i objawy jak inne kody silnika, jednak odpowiednia procedura diagnostyczna i naprawcza będzie zależeć od specyfikacji pojazdu. Jeśli nie jesteś zaznajomiony z naprawami samochodowymi, najlepiej pozostawić pracę mechanikowi. Jeśli planujesz rozwiązać ten kod, warto odświeżyć swoją wiedzę motoryzacyjną przed podjęciem jakichkolwiek prób naprawy. Zapoznaj się z instrukcją naprawy konkretnego pojazdu lub internetową bazą danych napraw, aby uzyskać prawidłowe procedury diagnostyczne dla tego kodu.